Nasze materiały napędza ceneo.pl, największa porównywarka cen gier.
arhn.eu.
Battletoads obchodzą w tym roku swoje 25. urodziny. Ich debiutancka przygoda na NES-ie zapisała się na kartach historii nie tylko jako jedna z najtrudniejszych gier w bibliotece konsoli, ale również jedna z najbardziej pomysłowych, różnorodnych i atrakcyjnych wizualnie bijatyk swoich czasów. O tym, jak ukochana jest przez miłośników starszych gier, świadczyć może sam fakt, że dziś wciąż o niej mówimy. Nadal jest popularną pozycją wśród graczy retro i została zakorzeniona w popkulturze, chociażby w formie memów. Miłość do serii płonie w sercach jej fanów tak gorliwie, że gdy poprosiłem The Mexican Runnera o nagranie kilku glitchy do System Error, ten tego nie zrobił. Zamiast tego skontaktował się ze swoimi znajomymi speedrunnerami i przygotował na nasze potrzeby dość ciekawostek i sztuczek, by wypełnić nimi cały osobny materiał. Dzięki niemu i wy staniecie się specjalistami od walecznych ropuch. Zacznijmy od podstaw. Battletoads jest grą diabelnie trudną, ale możemy ułatwić sobie życie, startując z bonusowymi życiami. Na ekranie tytułowym bądź kontynuacji wystarczy przytrzymać strzałkę w dół oraz A i B, wciskając start. W ten sposób zaczniemy z 5 zamiast 3 serduszek. Pierwsza plansza gry, Ragnarok's Canyon, jest stosunkowo prosta jak na ogólny poziom trudności tytułu, ale i tu zastosować możemy kilka trików. Po pierwsze, można ją całkowicie ominąć, korzystając z ukrytego teleportu, który pojawia się na startowej skarpie przez pierwszych kilka sekund gry. Dostępny jest on tylko jeśli odpowiednio szybko poradzimy sobie z pierwszymi przeciwnikami, najlepiej celnie ich taranując. Portal ten przeniesie nas aż do poziomu trzeciego. Po drugie, jednej z walk można całkowicie uniknąć, ustawiając się odpowiednio przy skarpie. Przeciwnicy spadną w otchłań, oszczędzając nam cennych sekund, no i zdrowia. Po trzecie, poziom skończyć można z glitchowym przytupem. Jeśli odpowiednio zsynchronizujemy pokonanie bossa z upadkiem w przepaść, stracimy całe zdrowie, ale nasza ropucha nadal jak gdyby nigdy nic biegła będzie w animacji, a utrata życia nie zostanie zaliczona. Jeśli skorzystaliście ze skrótu na początku pierwszej planszy, pominiecie etap drugi, Wookiee Hall, ale jest pewien powód, dla którego moglibyście chcieć go odwiedzić. Żonglując krukiem można bardzo łatwo zdobyć bonusowe życia. Dostaje się je za każde kilka prawidłowych podbić. Co staje się bardzo przydatne, bo dodatkowe próby są tu na wagę złota.
Poziom trzeci to sławny Turbo Tunel i to tu dopiero zaczyna się prawdziwa zabawa. Przytrzymując przycisk skoku przed rozpoczęciem poziomu, możemy go zbuforować. Plansza rozpocznie się wtedy od zbagowanego podskoku w powietrzu, co pozwoli nam na przykład wyprowadzić szybszy atak z zaskoczenia. Wiedza o buforowaniu przyda nam się jeszcze później. Najwięcej interesujących kaskaderskich wręcz sztuczek wykonać można natomiast podczas samej sekcji na pojeździe. Na przykład wskakując na motor możemy wykonać super skok omijający pierwszą przeszkodę. Aby go wykonać, musimy wskoczyć na pojazd w taki sposób, by ropucha w momencie kontaktu była w trakcie unoszenia się, a nie opadania. Skacząc i przesuwając się do krawędzi ekranu, możemy też ratować się, jeśli nie trafimy w rampę. W podobny sposób przeskakiwać można po dwie przeszkody naraz. Na samym końcu etapu, w najtrudniejszej sekcji toru przeszkód, kryje się też kolejny warp, czyli portal pomijający poziom. Znajduje się on dokładnie w tym punkcie, zaraz przed morderczym betonowym blokiem. Przeniesie nas on prosto do planszy piątej. Ale aby się tam znaleźć, musielibyśmy najpierw potrafić nawigować diabelnie trudny turbotunel, dlatego alternatywnie możemy spróbować go ominąć tym bardzo dziwnym i niezwykle precyzyjnym glitchem. Najpierw musimy wsiąść na moplika i zabić się przed dotknięciem linii startu. Gra nie jest na to przygotowana i teraz jeśli uda nam się zabić ponownie, zjeżdżając gwałtownie w dół przy końcu pierwszej platformy, całkowicie się zgliczuje. Minus jest taki, że glitch ten może zawiesić grę, ale jeśli się uda, Battletoads zwariuje i przeniesie nas do planszy czwartej. Ta, nazwana Arctic Caverns, zawiera kilka ciekawych skrótów. Najważniejszym jest możliwość przegliczowania się przez podłogę w tym punkcie planszy. Wystarczy tylko ustawić się w odpowiedniej pozycji i dać uderzyć przez blok lodu. Skrót ten gliczuje jednak grę. Powoduje, że na ekranie przestają wyświetlać się przeciwnicy, uniemożliwiając jej ukończenie. Aby naprawić ten problem, należy po upadku cofnąć się kilka kroków w prawo, zamiast iść w lewo, by aktywować odpowiedni trigger i przywrócić grę do standardowego biegu. Ten etap także zawiera tak zwanego warpa, który pojawia się u góry pionowego tunelu, gdy zaczynamy zjeżdżać na platformie. Jego aktywacja pominie rundę piątą i wrzuci gracza prosto do szóstej. Jeśli jednak zdecydujemy się ukończyć poziom, przydatna będzie informacja, że ten kolec jest dość dziwnie zaprogramowany i nie wykryje z nami kolizji nawet w powietrzu, jeśli wciskamy strzałkę w dół. Oraz że możemy przejść etap zabijając się tak długo, jak nasze zwłoki dotkną punktu końcowego planszy.
Level 5 nazywa się Surf City. Tu też możemy wskoczyć na deskę, by wykonać super skok omijający część przeszkód. Możemy też zabić się w ostatniej chwili poziomu i tak go zaliczyć, dotykając linii mety trupem. Nowa sztuczka pojawia się natomiast w trybie dwuosobowym. Jak demonstruje nam amerykański speedrunner PJ, minibossa gry Big Blaga zabić można zaledwie dwoma atakami. W trybie co-op obaj gracze mogą sobie robić wzajemnie krzywdę, a jeden z ataków kończących combo, Wielka Piącha, zadaje aż 15 razy większe obrażenia niż zwykły cios. Jeśli do takiego mordoklepania nadstawi się drugi gracz, a potem odsunie przed zadaniem kończącego ciosu i jednocześnie podstawi się tam Blag, zgarnie na swoją szczurzą japę całą jego moc, tracąc praktycznie wszystkie punkty zdrowia. Poziom szósty, Carnav's Lair, to gratka dla zwolenników tulenia węży. Prócz obowiązkowego warpa, do którego dostać się można na tej planszy wykonując bardzo precyzyjny skok między kolcami na ekranie o różowym tle, jest tu kilka ciekawych okazji do bezcelowego glitchowania planszy. Na brązowym ekranie możemy na przykład wyskoczyć poza obszar mapy, żeby popełnić honorowe samobójstwo. Albo krytycznie spowolnić grę na niebieskim ekranie, blokując się między elementami węża. Gra zatrzymuje się wówczas niemal całkowicie, próbując ustalić, w jaki sposób działać powinno w ogóle wykrywanie takiej kolizji. Jeśli chcemy natomiast, by nasza śmierć miała troszkę więcej sensu, możemy rzucić się prosto w kolce ekranu czerwonego i tak długo jak dotkniemy wyjścia, plansza zostanie zaliczona. Co ciekawe, we wszystkich etapach, w których można ukończyć poziom umierając, tak długo jak gra nie zdąży nas zrespawnować na ekranie, życie nie jest uznawane za stracone i rozpoczynając kolejny poziom, wrócimy do pełni sił. Plansza siódma, Volkmire's Inferno, opiera się w większości konwencjonalnym sztuczkom, ale w sekcji z rakietami możemy uniknąć ataku od dołu, chowając się pod nimi. Podobnie biedna w przydatne glitche jest plansza ósma, Intruder Excluder. W trybie jednoosobowym da się dotrzeć do bossa w trybie zombiaka, wykorzystując pole elektryczne jako odskocznie. Flaga bossa nadpisuje animację śmierci i rozpoczynamy walkę z zerową liczbą punktów zdrowia. W trybie dwuosobowym natomiast można zgliczować jednego z graczy w taki sposób, by stał się nieśmiertelny. Krok pierwszy to pozwolić, by do drugiego gracza przykleił się Snotball, to ta żółta kulka glutu.
Krok drugi to podnieść go w takim stanie i samemu dać się ośluzować Snotballowi. Błąd powoduje, że drugi gracz przestaje być trzymany przez pierwszego i zamiast tego lewituje nad jego głową. Nadal mogą mu być zadawane obrażenia, ale po śmierci zostaje w swojej pozycji. Dzięki temu gra staje się dużo prostsza i resztę poziomu ukończyć można identycznie jak w trybie jednoosobowym. Etap dziewiąty, Terratubes, to jedna z najdziwniejszych i najbardziej glitchogennych miejscówek całych Battletoadsów. Na dzień dobry znów możemy buferować skok, by kierując się w lewo od razu wyskoczyć poza granicę planszy. W ten sposób można potencjalnie ominąć większość poziomu, ale jak na mapce lodowej, pomijanie zbyt dużej części uniemożliwi jej ukończenie. Prócz tego wiele zabójczych kolców można ominąć, bardzo precyzyjnie manewrując między nimi i to w sposób, który na logikę powinien nas zabić. Plansza 10, Rat Race, zawiera bardzo dziwny, ale niezwykle przydatny glitch. Jej celem jest kilkukrotnie prześcignąć tytułowego szczura i rozbroić bombę na dnie tunelu, zanim uda mu się ją zdetonować. Sam szczur nie jest bossem planszy i w standardowych okolicznościach jest nieśmiertelny. Ale z jakiegoś powodu, jeśli zdobędziemy wystarczającą przewagę, by zatrzymać go przed lądowaniem i zasadzić mu mocnego kopniaka, gra pomyśli, że zabiliśmy bossa i bardzo przedwcześnie ukończy planszę. W tym dziwacznym stanie szczur staje się też śmiertelny, jeśli będziemy mieli dość cierpliwości, by go zabić, a ma dość sporo zdrowia, efekt będzie podobny. Plansza skończy się przedwcześnie. Etap 12, The Revolution, to ostatni poziom gry, a nasza główna sztuczka dotyczy jego końcowego bossa, seksownej, mrocznej królowej. W normalnych okolicznościach lubi ona uciekać przed naszymi atakami, wznosząc się w powietrze, ale atakując ją od strony pleców w taki sposób, by sprite żaby zahaczył o jej front, da się wymusić jej atak kolanem, który zmusza ją do pozostania na ziemi. Robiąc to w odpowiedni sposób, da się ją zapętlić, by używała go bez przerwy i była bardzo łatwym celem.
Pokonawszy królową, można też wykonać interesujący błąd. W swojej końcowej animacji wraca ona na górę ekranu i jeśli wskoczymy wtedy w jej wir, może nas zabić. Jeśli było to nasze ostatnie życie, gra pogubi się w zeznaniach i zacznie odtwarzać zakończenie gry na przemian z animacjami kontynuacji. Wykorzystując tę wiedzę, macie dostęp do podstawowych trików dla profesjonalnych graczy. Aby je wykorzystać w pełni, przyda się również wiedza na temat specjalnych zgliczowanych technik. Wciskając szybko przycisk ruchu po kucnięciu, możemy chodzić w słowiańskim przykucu, co pomaga ominąć wiele przeszkód w grze. Technika druga, dash jump, to skok przechodzący w sprint. Wymaga bardzo precyzyjnego wciśnięcia podwójnego przycisku kierunku w trakcie skoku, ale pozwala nabrać prędkości w locie. Trzecią sztuczką jest wykorzystanie powyższej techniki do zmiany kierunku skoku. Wykonanie tarana w przeciwnym kierunku do podskoku podczas dash jumpa zawróci ropuchę. Wyobrażacie sobie, że to nie koniec, a ledwie początek tego, co społeczność Battletoads wyczarowała w swojej ulubionej grze? Polski Taser odkrył na przykład, że arena ostatniej planszy gry, Pałacu Królowej, jest jedynie wycinkiem etapu 11 z odwróconą kolorystyką. Dowiedziono również, że jeśli zrobi się to w odpowiednich okolicznościach, można uratować się przed wypadnięciem z planszy, podskakując w trakcie okienka wielkości 1/60 sekundy. W niektórych planszach można też zgliczować system broni białej, by wygenerować zgliczowane bronie do podniesienia. Efekty uboczne takiego przetasowania pamięci w grze mogą być jednak druzgocące. Od wizualnych glitchów po kompletną zmianę zachowania gry, jak w tym wypadku, gdzie plansza czwarta zmieniła się niespodziewanie w etap podwodny, a widoczne granice planszy przestały obowiązywać. Tu będziemy musieli jednak poprzestać, bo jakiekolwiek bardziej zaawansowane glitche wykraczają nie tylko poza moje pole ekspertyzy, ale nawet zrozumienia. Na zakończenie chciałbym podziękować The Mexican Runnerowi, ekspertowi na polu Battletoads, za skompilowanie tych ciekawych informacji. Bez jego ekspertyzy materiał ten nie mógłby powstać, oraz Battletoadsowej społeczności speedrunnerskiej za udostępnienie dodatkowej zawartości. A jeśli chcecie usłyszeć więcej o tym, jak trudne są Battletoadsy, zapraszam do obejrzenia naszego starego wyzwania Archona, w którym próbuję opanować bitewne ropuchy w jeden dzień i rozbijam się jak żaba na skuterku o betonową ścianę. Do usłyszenia!